Kurde, weź uważaj trochę. Ja mam w dupie, ty. O mało kurwa nie spadłem. Jaki minister, taka drabina. Stary, ciesz się, że te drabiny nie są spieprzone tak jak nagłośnienie Kierwińskiego. <laughs> Widzę go. Mhm. No i co robi? Patrzy na wschód. Kurwa, na jaki wschód? Ty, 3:30 jest. W nocy to nie ma jeszcze żadnego wschodu słońca. Nie na wschód słońca, na wschód patrzy normalnie. I o, kazaczoka tańczy. Ty, ale poznajesz, że to poseł? Tak patrzę, że na 40% poseł. Jak na 40? A czemu nie na 60 albo na 80? Nie, nie, na 80 nie, bo w sejmowej restauracji <laughs> nie sprzedają spirytusu. Zobacz, podobny do tego. A pokaż.
Teraz Darek będzie podejmował wyzwanie.
A odwróć.
Fuoco del Vaticano.
Co ty robisz? Chcę sprawdzić, czy za kołnierz nie wylewa. No to ten, czy nie ten? Ty, nie wiem, no. Tamten jest jakiś taki szerszy niż ten. Ty, słyszysz, jak coś skrzypi? Butami skrzypi. Skrzypi na dachu? Gdybym był włochaty, gdybym ja za karę tak jak tu se grude włosy miał, cały dzień bym głową walił w mur, a że włosów brak, więc walę rum. Napiszę im, że poseł. Ty, a skąd wiesz, że poseł? No człowieku, kto po dachu po nocy może chodzić o tej porze po Sejmie? Sejmej? A jakby chodził po dachu obory, to byłby osioł. Nie, no też poseł. Osioł ci nie zrobi takiej obory jak poseł. A jak poseł robi oborę, a chodzi po dachu Sejmu, to kim jest? <laughs> Matecki swojej zapytaj. O, właśnie, bo Dzień Matki był ostatnio, nie zadzwoniłem do Matecki swojej. Pisze, że poseł. No dobra, czyli to jest poseł, tak? A ty myślałeś, że kurwa co? Batman? No wiesz, jaki kraj, taki Batman. Gdybym był włochaty, gdybym ja za karę tak jak tu se grude włosy miał.